Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie u mnie na kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka i dzisiaj nie będę mówić o odchudzaniu. Postanowiłam nagrać ten film, co by opowiedzieć Wam o moim projekcie, który nosi przepiękną nazwę Biegiem po siebie. Zapraszam. Jeżeli myślisz, że świat biegania nie jest dla Ciebie, jeżeli dotychczas kojarzyłaś to tylko z przykrą aktywnością, a w sumie ostatni raz robiłaś to w szkole na zaliczenie i wspominasz to bardzo traumatycznie, to zostań, ten film jest dla Ciebie. Pragnę wprowadzić Cię w świat biegania po swojemu, spokojnie, małymi krokami, bez presji i bez zmuszania Cię do czegokolwiek. Dla osób, które chcą zacząć swoją przygodę z bieganiem, napisałam e-booka Biegiem po siebie, ale absolutnie nie będzie to e-book o tym, jak zacząć biegać. Tam będzie trochę mojej historii, troszkę mojej perspektywy, mojego punktu widzenia, patrzenia na bieganie jak na aktywność, która może stać się przyjemna. A uwierz mi, ja byłam po drugiej stronie. Nienawidziłam biegać. Uważałam, że to jest głupi sport. Uważałam, że ludzie, którzy biegają, muszą mieć chyba coś z garem i że nigdy, absolutnie nigdy nie dołączę do ich sekty. <laughs> Ale jakimś cudem się udało i z kobiety, która tak bardzo hejtowała tę aktywność fizyczną, wkręciłam się na tyle, że przebiegłam pierwszą piątkę, potem pierwszą dychę, co myślę, że doskonale pamiętacie, żeby po roku od rozpoczęcia swojej przygody przebiec półmaraton w Barcelonie. W tym e-booku znajdziesz kawałek mojej historii, trudne chwile, moje błędy, moje przemyślenia, ale to wszystko będzie przemieszane, przetasowane z poradami na temat biegania. Myślę, że ta pozycja idealnie nada się dla ludzi, którzy chcieliby wejść w ten świat, ale bezboleśnie, którzy chcieliby liznąć tego biegania, ale bez wstydu, bez presji i bez takiego ciśnięcia, że od razu trzeba biegać, od razu trzeba być świetnym, od razu trzeba szybko i od razu trzeba mieć świetne czasy. Nie trzeba. Można być w to do końca życia przeciętnym, tak jak ja. I wtedy też jest super. Jednakże inicjatywa Biegiem po siebie to nie sam e-book. To wszystko zaczęło się od tego, że ja wymyśliłam sobie bieg wirtualny. W maju tego roku chciałam nieco poprawić swój osobisty czas na dziesięć kilometrów, co mi się niestety nie udało. Pomyślałam sobie wtedy, że chciałabym stworzyć sobie okazję do tego, żeby przebiec jednak te dziesięć kilometrów tak, jak to sobie zaplanowałam, ale nie w ramach Rywalizacji, biegu ulicznego, nie licząc na nikogo, po prostu chciałam to zrobić i wymyśliłam sobie, że chciałabym to zrobić z przyjaciółmi. Taką miałam jakąś fanaberię. Byłam trochę, trochę byłam zła na to, że człowiek się na coś nastawia i potem jest bieg i ten jeden bieg, który jest w sumie zaplanowany nam od roku, gdzie się człowiek zapisał, trzeba przyjść. Nieważne jak się w sumie w ten dzień czujesz, to trzeba pobiec i trzymać kciuki, że ci się uda to zrobić w ogóle, a potem, że uda ci się to zrobić tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Towarzyszyło mi wiele emocji, więc w tej złości, takiej frustracji stwierdziłam, o nie, ja to wolę zrobić po swojemu, ze swoimi przyjaciółmi. I tak zaczęła się moja przygoda z szukaniem firmy, która na moje zlecenie zrobi medale. Dla moich przyjaciół i dla mnie. W ramach tego mojego prywatnego biegu, który po prostu chciałam sobie zrobić. Tak po prostu. Ale jak to w moim życiu bywa, nie mogło pójść wszystko normalnie, bo bardzo szybko pomyślałam sobie, ja chcę to zrobić dla ludzi. Dlaczego by nie wziąć tego medalu w jakiejś tam firmie, nie kupić go, wiecie, zaplanować, zamówić i tak dalej. I to, że ja przychodzę ze swoją intencją poprawienia czasu, bo tam mi nie poszło, bo chciałabym lepiej, bo miałam tam jakieś swoje intencje w głowie, swoją intencję przykleić do swojego medalu, ale gdyby to mogło zrobić pięć osób, dziesięć, piętnaście, nie tylko moi przyjaciele, także moi obserwatorzy, no i jakoś tak wyszło, że mrugnęłam i w sumie na drugi dzień już wisiałam na telefonie z firmą, która zajmuje się projektowaniem, drukowaniem i wysyłką medali zgodnie z projektem. Wymarzyłam sobie, że tak jak ja sobie coś uknułam w głowie, jakąś tę swoją intencję i w tym łbie przykleiłam do tego medalu i do tego biegu. I ja sobie wybiorę dzień i ja sobie wybiorę dystans i jak to zrobię, tak jak sobie zaplanowałam, to sobie sama wręczę ten medal albo poproszę męża, żeby mi wręczył, to wymyśliłam sobie, że wy także będziecie to mogli zrobić. Przebiec bieg wirtualny i w zamian za to, że wyślecie mi screena z jakiejś Stravy, z jakiegoś zegarka czy z jakiejś innej aplikacji, że to zrobiliście, ja Wam wyślę na terenie Polski medal. Macie dwa dystanse do wyboru, pięć kilometrów albo dziesięć kilometrów. Moją myślą przewodnią, takim biegaczem, którego sobie w głowie gdzieś tam wymyśliłam, jest osoba i być może właśnie teraz do Ciebie mówię, która chciałaby, chciałaby spróbować, chciałaby mieć medal, chciałaby poczuć te emocje, chciałaby poczuć tę dumę i mieć dowód na to, że to się udało, ale się na przykład wstydzi. Może wstydzisz się biegać publicznie. Może wstydzisz się, że będziesz ostatni albo ostatnia. Może boisz się zapisywać na biegi uliczne, bo myślisz, że to jest tylko zarezerwowane dla profesjonalistów. Jak coś to nie jest, ale ja nie będę Cię dzisiaj namawiać do tego, żebyś koniecznie się zapisywała lub zapisywał na te imprezy masowe. Nie. Ja tu właśnie przychodzę z alternatywą dla Ciebie. Boisz się? Wstydzisz się? Chodź do mnie. Mam trochę medali. Organizuję bieg wirtualny. Zrób to ze mną.
Wymyśl swoją intencję. Nie musisz mi o niej pisać, nikomu nie musisz nawet tego zdradzać, ale pomyśl sobie, czy w ten sposób chcesz przezwyciężyć swój wstyd? Czy w ten sposób chcesz przebiec swoją pierwszą piątkę? Czy może w ten sposób chcesz przebiec pierwszą dziesiątkę? Bo przypominam, mamy dwa dystanse do wyboru. Czy może chcesz sprawdzić nową trasę? Czy może chcesz to zrobić w intencji za kogoś, za czyjeś zdrowie, życząc sobie czegoś, trzymając za coś kciuki, chcesz powierzyć ten bieg w jakiejś intencji? Ja nie wnikam. Oczywiście możesz mi o tym napisać, nie mam nic przeciwko. Ale najważniejsze dla mnie jest to, żeby to w Twoim serduchu się zadziało i żebyś z tą myślą przystąpiła lub przystąpił do motibiegu, do biegu po siebie. Ja wiem, że nie istnieją zaklęcia, wiem, że nie ma magii na świecie i uwierz mi, że rozmawiasz z osobą, która jest bardzo pragmatyczna i twardo stąpająca po ziemi, ale im dłużej stąpam po tej ziemi, im dłużej tworzę motywatorkę, tym bardziej zaczynam wierzyć w takie rzeczy i wierzę, że ten medal i ten motibieg może być czymś, co zmieni Twoje życie. Czy to będzie przezwyciężenie jakiegoś lęku, czy to będzie jakiś Twój osobisty challenge, czy to będą pobudki związane z odchudzaniem, czy też z lepszym stylem życia, czy po prostu bycie tym człowiekiem, co biega i ma medal na chacie, to jest nieważne. Najważniejsze, że robisz coś dla siebie. Osobiście będę wysyłać Wam te medale. One wszystkie są u mnie w domu, więc osobiście je jeszcze wszystkie wymacam, wychucham i coś, coś tam jeszcze dorzucę od siebie z przyjemnością. Wyślę Ci ten medal. Jedyne, co musisz zrobić, to zakupić e-booka Biegiem po siebie z opcją biegu wirtualnego i kiedy już będziesz gotowa lub gotowy, musisz po prostu iść pobiegać. Czy zrobisz to ciągłym biegiem, czy zrobisz to marszobiegiem, czy zrobisz to z przerwą po drodze na dareczka i wypicie elektrolitów, ja tego nie sprawdzę. Dla mnie liczy się to, żebyś ty to zrobiła lub zrobił z tą swoją intencją. A potem wyślij mi po prostu screena, filmik, jakiś dowód, że to się wydarzyło. Może to być wideo, nawet jak płaczesz do kamery, z przyjemnością je obejrzę. Oczywiście z przyjemnością będę oglądać, jak będziesz płakać ze szczęścia. W innym wypadku nie będę z tego czerpać przyjemności, nie jestem creepem. W każdym razie wyślij mi to i, i po niedługim czasie odbierz medal, najpewniej z paczkomatu. Tak, jak to nagrywam, to cała ta logistyka jeszcze nie jest do końca znana, ale wierzę, że w linku, który znajdziesz w opisie do tego filmu, na pewno wszystko już będzie szczegółowo przeze mnie rozpisane. To co? Biegniesz ze mną?
Mi się nie udało poprawić tego czasu, ale wierzę, że Moti Bieg będzie tym medalem, który zmobilizuje mnie do tego. To też dla mnie będzie symbol, to i całe przedsięwzięcie biegiem po siebie, to, że Was do tego zapraszam, to, że napisałam e-booka, jest też dla mnie takim symbolem, jak można złość, frustrację i smutek związany z sytuacjami różnymi życiowymi przekuć w fantastyczne działanie. Bo ja wierzę w ten projekt. Wierzę, że on będzie mógł zadziałać jak taka osobista medytacja dla każdego z Was, taka sesja autorefleksyjna. Wierzę, że dopiszesz do swojego biegu i do swojego dystansu swoją intencję, swoje marzenia, swoje myśli i swoje cele. A ja będę za Ciebie mocno trzymać kciuki. Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć do zobaczenia na wirtualnej trasie. A potem połączymy się myślami, kiedy będziesz odpakowywać swoją paczuszkę z medalem. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.